Witam wszystkich. Dzisiaj taki wieczorny live'ik świąteczny w sprawie mojej Astry. Tutaj e, no czekam części, na części czekam e, skrzynie i różne rzeczy. Na razie tak tak wygląda. Nie ma dzisiaj automatyki do bram, chociaż ostatnio jak oglądaliście mój film z montażu lamp oświetlających, bardzo fajnie to wyszło. Na razie jest to, trochę wam powiem, słuchajcie, no to moja lalka. Słuchajcie, co do tej skrzyni. No ten live właśnie to jest yy, w sprawie tej skrzyni biegów. Długo się zastanawiałem, bałem się ją rozbierać. A nawet ją do końca nie złożyłem, pokażę wam. O, ten, zapomniałem wsadzić to, leżało z boku. Słuchajcie, powiem szczerze tak. Ten konwektor, czyli sprzęgło, sto procent jest sprawne. Usterka była w skrzyni biegów. Yy, nie napędzało kosza, który yy, zbiera czujnik wyjściowy prędkości skrzyni biegów. Yy, ja tą skrzynię bałem się rozebrać. Słuchajcie, ja ją rozebrałem trzy razy i złożyłem trzy razy. No ale teraz zapomniałem wsadzić to. <laughs> Słuchajcie, powiem tak szczerze. Nie ma się co bać. Może ta hydronika jest trudniejsza do rozłożenia, czyszczenia, ale powiem ci, powiem tak się już teraz może zastanawiam naprawdę na zrobienie tej skrzyni biegów. Jeszcze zobaczę, bo na razie czekam yy, na autozłomie ma być Astra yy, właśnie yy, cała z tyłem rozbitym, a przód cały, żeby wyciągnąć wszystko z jednego samochodu sobie do manuala. Ale powiem szczerze tutaj, to nie jest y, aż szokująca y, chyba koszt naprawy tej, bo części u nas nie trafisz, nie wiem czego u ruskich jest, wszystkie części, w Polsce nie ma do tej skrzyni, <laughs> dziwne to jest. Ale znalazłem w Chinach, na AliExpressie, co nie? To taki koszt takiej skrzyni, żeby tak sobie wszystkie, y, znaczy ja powiem tak y, skrótem. Y, ja to rozebrałem, tam są trzy kosze. W trzech koszach są te takie tarczki, co nie? No i Krzyś rozebrał pierwszy kosz. Myślę, tarczki ładne złożone. Wyciągnąłem drugi kosz, a na drugim koszu widzę, tarczki tak z kosem są. Myślę, co jest grane? No i jest wada. Po prostu, słuchajcie, tarczki, nie wiem czy to z wiekiem, czy to z czymś, po prostu te tarczka mają taką okładzinę grubsze. I te okładziny odpadły mi z trzech tarcz i zablokowało skrzynię biegów. Normalnie zablokowało ten kosz, który napędza czujnik yy, prędkości wałka skrzyni biegów wyjściowy. I dlatego samochód nie chciał, on raz jechał, raz nie jechał, coś jechał do przodu, no bo tak próbowało to trzeć, wiecie, załączać, gdzieś trafiło się i tyle.
Także szkoda, że nie nagrałem filmu, jak to rozbierałem, ale to jest, słuchajcie, banalnie prosta skrzynia. Szok w trampkach. Ja nigdy automatu nie rozbierałem, to widzę, że manual skrzynia jest bardziej rozbudowana niż to. Tutaj są tylko tarczki i nic więcej. Słuchajcie, wymieniamy komplet tarcz tych poślizgowych i jeszcze można sobie, tu jest pompa oleju, można sobie rozebrać z tyłu, sprawdzić diagnozę pompy oleju, czy nie jest wytarta, ale na pewno nie jest wytarta pompa oleju. Wymienić wszystkie simeringi, wymienić uszczelniacze, wymienić to, tarczki wsadzić, uruchomić tą skrzynię i tyle, co nie? I podejrzewam, że to by jeździło, bo sto procent sprzęgło kinetyczne te jest sprawne. I koniec tematu. To nie było wino ślizgania się sprzęgła kinetycznego, tylko wina, kurde, tych tarcz, tarcz, kończących się tych tarcz, okładzin tym właśnie. I tak zablokowało skrzynię biegów, co nie? W takim razie po prostu to tak, jak to rozbierałem, słuchajcie, to tak te tarczki były pod skosem, bo te okładziny weszły pod, z dwóch, trzech tarcz i zablokowały cały ten. Ja nie mogłem tego kosza ruszyć w ogóle. No w ogóle te tarczki nie chodziły w koło, tylko po prostu stały w miejscu. Za, po prostu stały, no i tyle. Nie było napędu. No i tyle. Koszt tej skrzyni biegów, części w Chinach są wszystkie. Całe zestawy uszczelek, yy, uszczelki yy, trzysta osiemdziesiąt złotych na cały samo, na cały ten z o-ringami, z tym wszystkim. Yy, chodzi o tę klimatronikę, tam to wszystko, te, te uszczelniacze, te obzdety, to trzysta osiemdziesiąt złotych. Yy, siedemset osiemdziesiąt złotych kosztowałyby wszystkie tarczki metalowe, plus te terdzidła, plus jakieś te gumki olejowe, co tam rozbierałem w środku. Yy, także ten, także mi się wydaje, że tak tysiąc pięćset złotych, jak ja bym to sam robił. Czyli kupiłbym te tarczki, wymieniłbym tarczki. Yy, yy, co jeszcze? No plus olej dochodzi, to olej idzie. No i, i chyba bym od razu bym yy, rozebrał tą klimatronikę sobie na spokojnie na stole, bo wiecie, co tutaj jest? Tu są filtry oleju. Takie małe filterki oleju. Kanały wyczyścić, uszczelki. Mi się wydaje, że tutaj wszystko sprawne. To nic nie jest zużyte tutaj. Wystarczyłoby to porządnie po prostu rozebrać na spokojnie. Najpierw całą skrzynię wymyć, wyczyścić ją od każdego upiłku, co nie? No, wyczyścić ją po prostu i tyle. Ładnie wymyć, wyczyścić ją i higienicznie ją złożyć. Tą stronę wziąć sobie na stół, na spokojnie rozebrać, poczyścić wszystkie kanały, tam są te, te, te tłoczki, są, no jest wszystko tam, poczyścić to wszystko pod ten, złożyć to na olej, złożyć i mi się wydaje, że skrzynia dalej by jeździła. Mi się tak wydaje, bo te koło kinetyczne jest dobre. Jest po prostu, to była wada w skrzyni biegów. Sprawdzałem, takie tu są łożyska pionowe, takie te takie malutkie, wszystko ładnie, ładnie wygląda. Jedynie o, to też w miarę ładnie jeszcze się kręci. Można byłoby się pokusić na wymianę tego, co nie? No ale czasami te oryginalne, oryginalne dłużej pojeżdżą niż te, niż Co się kupuje, co nie teraz, te części. I mi się wydaje, że no tak, jak ja bym sam robił, to tysiąc pięćset złotych, to nie jest jeszcze majątek, się, jeszcze się grubo zastanawiam, bo samochód tamten na rozbiórkę drugi miał przyjechać yy, po prostu już w środę, jeszcze go nie ma, yy, więc yy, czekam na razie i się tak, wiecie, coraz co dzień się zastanawiam. Naprawdę, ja ją rozebrałem, kurde, wyciągasz tą zębatkę drugą, kosz, drugi kosz wyciągasz, trzeci na samym dole, jedna półosia, taka jedna z zębatkami, z przekładniami, taka ładna jest, kurde, podobała mi się <laughs> ta przekładnia. I nic więcej, malutka. Resztę to kosz jest i tyle. Wyciągasz to, wałek jest główny i tyle. Także, yy, także zastanawiam się cały czas nad tym. Chyba że jak przerobię sobie ten yy, na manuala, to tą, tak, tak z ciekawości po prostu kupię części, ja ją zrobię, ja ją sprzedam i dam na nią gwarancję jeszcze, że będzie jeździć. Bez żadnego problemu, kurde. Szkoda tylko, że szkoda, naprawdę szkoda, że nie ma tego sprzęgła kinetycznego nowego, bo jak te sprzęgło by było nowe, nowe, kupio-, można byłoby kupić w sklepie nowe, to wierzcie mi, kupiłbym te sprzęgło tysiąc złotych, czy tam niech tysiąc pięćset kosztuje, tu bym wsadził tysiąc złotych na te uszczelniacze, te, te wszystkie i ja bym miał całą nową skrzynię na tip-top zrobioną. Filmatronikę bym sprawdził, wyczyściłbym ładnie nowe uszczelki, kanały, filterki małe powymieniać, to wszystko, tłoczki powyczyszczać z tego starego oleju czy coś i kurczę, i tyle. I jak lalka by skrzynia jeździła. Praktycznie. No się zastanawiam cały czas, no zobaczymy. Taki life'ik chciałem wam powiedzieć. Tak, a i pamiętajcie, jak będziecie mieli taką Inesa skrzynię, to jeżeli będzie czujnik, położe-, czujnik prędkości skrzyni biegu wyjściowy, to nie znaczy, że czujnik. Czasami się udaje, że to czujnik uszkodzony jest. Nie, to nie jest czujnik uszkodzony. Ta skrzynia już zaczyna raz łapać, raz nie łapać. Czyli na drugim koszu tarczki, one nie są spalone, jak patrzyłem. One po prostu tak jakby były namoknięte i odpadnięte, wiecie? Odpadnięte. Tarczki, te, ten właśnie, bo tam jest taka okładzina, jeszcze tarczka taka jest malutka, co nie? Brązowa. Ona odpadła od tej tarczy właśnie ten. Albo to z wieku jest, albo nie wiem z jakiego powodu one odpadły, bo spalone nie są, tylko normalnie ta okładzina odpadła, odkleiła się od tego i zablokowało mi skrzynię. Więc y, to nie jest jakaś potężna awaria, tylko po prostu zużycie materiału. To jest po prostu zużycie materiału. Samochód ma piętnaście lat, i przebieg sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, ale nie wiem, czy to jest prawdziwy przebieg. To nawet, słuchajcie, jakby miał te sto osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, to tak jest bardzo dużo, mi się tak wydaje, na tą skrzynię. Bo jak sobie policzy, że to ma ponad dziesięć lat samochodowi, to wiadomo, jeszcze jakby ktoś wcześniej jeździł i wymieniał oleje systematycznie, prawda, tak jak ma być, to mi się wydaje, że dłużej by wyjeździła ta skrzynia, co nie?
Także usterka została znaleziona, szkoda, muszę sobie kupić, wiecie, taką kamerę na głowę, nagrywać takiego właśnie fajne sobie filmiki, jak się to rozbiera i w ogóle. Ja się bałem, ale ja to rozebrałem, myślę, dobra, jak śmietnik to śmietnik. Ale tak mnie korciło, co się stało, że ten kosz się nie kręcił i znalazłem właśnie. Praktycznie może e, handlarz to by zrobił tak, wymieniłby tylko cztery, tam było pięć tarczek, czy sześć, chyba sześć. Sześć tarczek by w środkowej koszu wymienił, złożyłby, zalałby olej i dalej by skrzynia ruszyła. Tak, bo tarczki na pierwszym koszu i na trzecim były ok. Ale jak już robić, bo to dużo pracy jest, słuchajcie, te sanki, te strategie. To jest dużo pracy, więc podejrzewam, że ee, na sprzedaż samochód tak by był zrobiony, co nie? Ale to nie warto, bo tak jak mówię, tarczki komplet kosztuje na cały ten yy, skrzynię tysiąc złotych wyjdzie, niecałe nawet tysiąc złotych, co nie? Yy, z razem z tarczkami, z metalowymi, z gumkami, uszczelniaczami na wał, no naprawdę duże komplety serwisowe. A co najfajniejsze, nie wiem dlaczego, w Polsce nigdzie nie mogę kupić do tej skrzyni części, ale na przykład y, poznałem y, na forum Ukraińca, co tam naprawiają tylko te skrzynie właśnie, Inesa sześćdziesiąt czterdzieści jeden, co u nas w Polsce nikt ich nie chce naprawiać, największe firmy nawet, to jest dla mnie szok, yy, albo nie wiem, o co tu chodzi, yy, a tam tylko te naprawiają i naprawdę gościu wysłał mi link do sklepu, yy, właśnie też yy, u ruskich, yy, co nie? Yy, wchodziłem do tej hurtowni, to słuchajcie, ta skrzynia, wszystkie części do niej kupię. Jest po prostu rozkompletowana, cała na elementy poszczególne, nawet jak ktoś się pomyli, jak składać, to tam jest pokazane, jak złożyć ją po kolei, co nie? I każdy numerek jest, i każda rzecz jest opisana i jest ponumerowana. Jak zakładasz zamówienie, właśnie to wpisujesz, jaki numer chcesz. Wszystko można kupić. Naprawdę, od najmniej, od pompy olejowej, no każdy element jest do zakupienia. Ja jestem w szoku. A u nas w Polsce nic nie możesz kupić do tej skrzyni biegów. Chyba że będziesz dobierał z innych skrzyń biegów. No chore to jest normalnie. <clears throat> I tyle, prawda? Ale to nic, ja jak kupię, to kupię z... No bro, boję się stamtąd e, kupować, bo nie wiem, czy to dojdzie, czy to nie dojdzie. E, kupię z Chin, co nie? Jakbym się decydował naprawdę już sobie tak zrobić, to myślę, że e, kupiłbym sobie wszystkie części, złożyłbym sobie to i to by pojechało. Bez najmniejszego problemu. E, bo rozumiem, jakby tam jakieś koło zębate było uszkodzone, to, to wtedy już grubsza robota. Znaczy nie grubsza, szukałbym używanego takiego części, bo też widzę już ludzie na szrocie zaczęli rozbierać i na części sprzedawać poszczególne rzeczy. Tylko takie kosmiczne ceny mają, że to jest śmieszne trochę, no ale czasami jak coś pęknie, to warto kupić tą część, wymienić i dalej jeździć, co nie? To proste. Co jeszcze bym tutaj wymienił? A, ja wam nie... Po... No szkoda, że nie, nie, nie ten, nie nagrałem, jak rozbierałem. Wymieniłbym bardzo ważną rzecz, jak przeczytałem, to jest hamulec skrzyni biegów.
Ja go widziałem, to jest taka okładzina duża na bębnie, e, prawda? I ona hamuje, prawda? I ona jest, niby nie jest posiekana, ja jej tam bra-, bałem przełamywać, ale powiem wam szczerze, że ona kosztuje sto czterdzieści pięć złotych, nie jest droga i bym kupił nową, po prostu założyłbym ten hamulec nowy jeszcze, dodatkowy, taki detal i nic więcej, prawda? Plus te tarczki, plus to i tak się naprawdę grubo się zastanawiam, bo ja lubię auto, no ja nigdy nie byłem przekonany do automatu, ale spodobało mi się jeździć automatem, no i tyle, no zobaczymy, no. Na razie zobaczymy, czy przyjedzie samochód, już czekam tydzień czasu na samochód drugi, bo te części, które ja sobie zamówiłem z auto złomu, to po prostu samochód ma być przyjechany z tyłem rozbitym, przód cały sprawny i, i dogadałem się tak, że po prostu wezmę wszystko z jednego samochodu, bo tak jest najlepiej. Nie zbieranina, tylko z jednego samochodu wszystko. Półosie, skrzynię biegów, wszystko to po kolei. Co nie? Także cały czas mnie korci, żeby ją naprawić, to wam powiem. Nic więcej. No i tak o, skrzynia sobie leży. Części, części sobie ten, czekam i tyle, co nie? No szkoda, muszę sobie kamerę kupić na czoło i nagrywać, prawda? Bo przy rozbieraniu mechanotroniki tej tutaj, jak nie mogę się wysłowić, tej z boku, to ja już będę nagrywał. Chociaż mam filmy, mam live'y takie porządne, jak to rozbiera każde po kolei części, jak składa, mam naprawdę porządne, porządne filmy mam do tej skrzyni biegów. Ale tak i tak bym nagrywałbym po prostu w czasie rozbierania, wszystko bym nagrywał. Bo to trzeba, naprawdę tam jest tyle tych elementów, tyle tych zaworków, że szok, można się pogubić, co nie? Ale mi się wydaje, że na spokojnie dałbym radę to robić, zrobić. Nie takie rzeczy robiłem, co nie? Także o, taki life'ik. To jeszcze pokażę wam amorki. No nic, także e, jutro piątek do roboty. Jedziemy jutro kończyć e, montaż lamp ogrodowych, tam gdzie był ten filmik ostatnio wrzucałem, tam jeszcze dwa kinkiety, lampa zewnętrzna e, będzie montowana i tyle, i finish. A w sobotę będzie nowy live e, właśnie z automatyki do bram. Także na razie trzymajcie się, miłego wieczoru.